Pach! Nagle coś pęka, to chyba wytrwałość szkła. Czuję brak steru w rękach, promo minut życia krach. Faktów potęga, milczenia wstęga cia. Przecięta jak cierpliwość te psy abonenta. Czas na komentarze, Luther Ninja kontra strach. Mikrofon i ręka kontra Sowiet mental curio. Zoom, jeśli wiary w siebie leje się jak lawa z termo. Ja pła vis-a-vis tsunami komercyjnych ciosów. Walka z tonami ksero taniego rozgłosu. Na wspak połamie ksenofobii kręgosłup. Ewakuacja na wyspy to nie jedyny sposób osób. Tu potrzeba osób o sercach wrzących jak babci rosół. Osób i czynów donośnych niczym jęki enerdowskich pornosów. Myśli wolnych od zdechłego sosu. Miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. Jaki kraj, taka sztuka, polityka, autostrady i kler. Przykre, że dyktuje nami taki tani popyt wykres. To nie my jak ty, tani gwałt, a nie tego co chytre, żenada pożera nas jak emeryta, atak migren. Popkultura tu jak żarty Strasburgera czy krew ma to wytrzyma, czy jak Witkacy żygnę nad Tybrem. Polski show biznes, wielki dziesięciolecia, stadion PLAGATY. Trwam, dzięki wam, co macie pojęcie. Dzięki wam, kiwam mój dzień co dzień ku mini potędze. Trwam, dzięki wam, co macie pojęcie. Dzięki wam, kiwam co dzień mój dzień ku mini potędze. Mam to co mam, chyba mam plan i zaklęcie. Choć wiem, jestem odmieńcem, idę więc na pewne ścięcie. A mimo to wierzę w ten dzień, kiedy przewietrzymy tego kraju stęchnięcie. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by żegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by żegnać Sowiet mental. Wiem, że ty też wiesz i dobrze znasz nasz Sowiet mental. Byleby mieć, ale nie zapłacić ani centa. Byleby, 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 byleby. Byleby mieć, ale nie zapłacić ani centa. Byleby mieć, ale nie zapłacić ani centa.
Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać Sowiet mental. Miliony głów, ale jedna puenta. Pragnę być tu, by pożegnać Sowiet mental.